Witam serdecznie, moi drodzy Państwo, witajcie na kanale Player One. Dzisiaj, tak jak prosiliście, temat tego, w co ostatnio grałem, grałem, gram i co ostatnio doszło do mojej kolekcji. A do mojej kolekcji doszły trzy gry na P S dwa, trzy gry na P S cztery i jedna na P S pięć. Ta jedna, która jest dla mnie dość dużym zawodem. Chyba najbardziej przehypowana gra na P S pięć. I jedna z najbardziej przehypowanych, jeżeli nie najbardziej przehypowana gra polskiego producenta. O tym dzisiaj Patryk Jankowski, Player One. Za kamerą moja piękna partnerka, a w tle gagatek. O tym wszystkim dzisiaj. Zapraszam bardzo serdecznie. A więc witam ponownie. Pierwszą grą będzie właśnie ten zawód. Ten tytuł, który był przez siedem lat tak hypowany, tworzony na dwie generacje P S cztery i P S pięć. I tytuł, który mnie totalnie zawiódł. Już go pewnie widzicie. Jest to Cyberpunk. Kupiłem ten tytuł w końcu, aby przekonać się, jak polskie studio C D Projekt Red, ludzie, którzy tworzyli wcześniej Wiedźmina, poradzili sobie z Cyberpunkiem. Cyberpunka nie chciałem na P S cztery, bo przecież on zniknął w historyczny sposób wręcz z P S Store wtedy, kiedy wyszedł, bo był tak zabugowany, zepsuty i no generalnie zrobił dużo czarnego P R-u. Dlatego chciałem sprawdzić ten na P S pięć. Mam z tym tytułem problem, bo wszyscy mówią, że jest wybitny, że jest wielki, że jest wspaniały i tak dalej. Ale powiem Wam tak, że ja nie jestem jakimś wielkim fanem w ogóle science fiction, a szczególnie cyberpunka w takim kolorowym wydaniu. Jedyny cyberpunk w filmach czy, czy, czy grach, jaki jestem w stanie tak naprawdę ym, tolerować, to y, ten z Deus Exa. W tle chory gagatek, ale spokojnie, nagrywamy tutaj familijnie, nagrywamy tutaj rodzinnie, ale to jest moja i tylko moja opinia na temat cyberpunka. Swoją drogą moja partnerka też nie, nie znosi fantasy, ale Cyberpunk nie, nie podszedł mi totalnie, ponieważ to miasto jest dla mnie strasznie nudne. Poruszanie się w, w tym mieście też jest dla mnie strasznie ograniczone. Jak sobie to porównałem chociażby z Dying Light, które było, dwa, które było trochę horrorem, ale tam mogłeś po tym mieście latać, skakać, zwiedzać się, tam było mnóstwo zakamarków w świecie zombie, tak tutaj ten świat staty-, statyczny na obrazku mi się podoba, ale poruszanie się po nim, jeżdżenie po nim tymi pojazdami, no niby to wszystko jest spoko, niby to wszystko ma klimacik taki G T A, ale no, no nie jestem w stanie się w ten tytuł po prostu wczuć. Kupiłem go, chciałem go sprawdzić, chciałem go ograć, ale jest dla mnie tak zbyt kolorowy, zbyt przegadany. To, co mnie męczy w grach C D Projekt, to to, że czytasz te dialogi w nieskończoność i te dialogi się w, niesko-, w nieskończoność ciągną i już w ogóle nie pamiętasz, o czym oni mówili godzinę wcześniej. Komuś taka filmowość, taka narracja może się podobać, mnie to strasznie nudzi. Strasznie mnie to znudziło i w-, nie skończyłem tego tytułu, bo po prostu mnie zanudził.
Wiem, że wielu ludzi pewnie teraz w komentarzach może podejmować się krytyki mojej osoby, ale tak, wyobraźcie sobie, że mnie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem znudził i nie jest to gra, która w moich oczach jest wybitna i to by było na tyle. No i teraz przejdziemy do gier, które wpadły do mnie na P S cztery. A wpadło przede wszystkim um, Jedi Upadły Zakon. Ja lubię Star Warsy. Moja partnerka i kamerzystka jednocześnie nie znosi <laughs> fantasy, także nie pooglądamy sobie razem Gwiezdnych Wojen, ale ja lubię bardzo. I tutaj Respawn Entertainment pokazało, że po tym jak praktycznie ich zniszczyli, zamknęli to studio i nie robili niczego szczególnego, tak wrócili z tytułem, który jest no, wybitny. I w przypadku tej gry mogę powiedzieć, że jest wybitna i fajna i nie nuży i ma piękne miejscówki, fajny świat i poza tym to te walki na, mie- na miecze świetlne, generalnie tą grę akcji, z, ona ba- podoba mi się, bo bardzo zajeżdża tymi Souls-like'ami, czyli jest bardzo tru-, jest o wiele trudniejsza. Nie jest to taka zwykła filmowa gra w świecie Star, Star Wars, jak chociażby Outlaws, tylko naprawdę trudniejsze wyzwanie i to jest fajne, bo daje to satysfakcję z ubijania tych kolejnych przeciwników, szturmowców, robotów i tak dalej. Po prostu udało mi się zrobić coś. Nawet mi się podoba ten główny bohater, bo też nie sięgnęli po kogoś z Gwiezdnych Wojen, bo przecież tam jest mnóstwo bohaterów, po kogo mogli sięgnąć, a stworzyli sobie nowego. Chociaż przyznam się, że chyba tak jak wszyscy, od samego początku, gdy grałem i go obserwowałem, no to kojarzył mi się z Jokerem, znaczy przyszłym Jokerem, bo przecież on był ten aktor, który udzie-, u-, użyczył tu swojego głosu i twarzy, no to do końca życia będzie mi się kojarzył z Jokerem, bo tym Jokerem był w tym serialu Gotham. I jak dla mnie, no to Jedi Upadły Zakon to jest osiem i pół, jak nie dziewięć na dziesięć. Zdecydowanie przyjemniejszy tytuł niż e, chociażby wcześniej omawiany Cyberpunk, chociaż ciężko jest, to zupełnie inne gatunki gier, zupełnie inne gry, ale dl-, o wiele bardziej e, wolę spędzać czas przy tego typu produkcjach niż przy tamtej. I dla mnie Upadły Zakon to jest top i na pewno go jeszcze nie raz ogram, a na mojej liście gdzieś tam życzeń jest przecież kolejna e, kontynuacja tej gry. Kolejną grą, którą sobie kupiłem na P S cztery jest e, chyba najważniejsza gra, która była na P S cztery i powrót wielkiego Hideo Kojimy, czyli Death Stranding. Gra o podróżowaniu, o przemieszczaniu się, o tym, jak jesteś samotnym kurierem w świecie, który upadł, science fi-, science fiction, jesteś tym kurierem i musisz, e, przechodzić z miejsca w miejsce. No, ge-, generalnie ta gra to jest dla mnie fenomenalne, bo odczucie takiego odpoczynku, e, bo ja naprawdę do-, bardzo dobrze w tym tytule chillowałem. Przecież te, muzy-, te muzyki tego zespołu, który, e, które tutaj wpadają, jak ty wchodzisz pod jakąś górę, potykasz się, przewracasz, podnosisz, kończą ci się te butelki, kończą ci się te drabiny, kończą ci się te zasoby, ale ty jakoś idziesz. A, e, i, i do tego jeszcze dochodzą te elementy science fiction i tej, jakby powiedzieć, nie wiem, plagi, tej plaży i tak. To mi się strasznie nie podobało generalnie.
Death Stranding ogólnie dla mnie jest wybitne, ale te momenty, kiedy pojawia się ta czarna zaraza, to strasznie mnie wybija z imersji, bo jakby ja muszę sobie coś urzeczywistnić, żeby wierzyć w to, jak w to gram, że faktycznie, no nie wiem, jak podróżujemy tutaj samym, no to mi, ja i się w to wczuję i, i w to wierzę i generalnie, o nawet tutaj Gagatek mi potwierdza, że tak, to jest fajne, ale wszystkie te elementy, kiedy były ta, te, ta, ta, ta wydobywająca się smoła, ta, ta, ta czerń, ta otchłań, to wszystko strasznie mnie to wybijało z immersji, strasznie mnie to wybijało z immersji, ale reszta w Death Stranding jest fenomenalna i w ogóle mam też dwójkę, Death Stranding dwa, ale jedynka to było coś zupełnie nowego, to znaczy Kojima po um, zacnym Metal Gear Solid składance stworzył grę o podróżowaniu, o przemieszczaniu się, gdzie nie chodzi o strzelanie, zabijanie, walkę, nawet tu walka jest trochę nudna, bo to w sumie tylko jakieś uderzenia, rzuty i tak dalej, a, ale chodzi o to, jak widzisz jakiś w daleki, ten świat jest też trochę podobny ciągle do siebie, ale widzisz jakąś, powiedzmy, górę albo coś w oddali i musisz sobie zaplanować tą podróż. No, niesamowite takie odczucie tego, że jednak to pokonujesz ten, widzisz, jak ten sam chodzi, jak się buja, jak z trudem stawia jakieś kroki, jak wchodzisz do rzeki, no to on zmoknie, wychodzi mokry, może mu się psuć sprzęt. To jest fajne, że nie chodzi tylko o zabijanie zombie, o strzelanie i tak dalej, tylko o to, żeby przejść dalej tak w normalny sposób i, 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 od, i duża satysfakcja jest w tym właśnie wchodzeniu na te góry, schodzeniu z tych gór, zaczepiania tych linek. E, no a i jak ta gra wygląda i jak brzmi, bo mi się bardzo w tej grze też podoba ambient i muzyka. No nie no, Death Stranding, mimo że kupiłem długo po premierze, bo nie, nie wierzyłem w to, że gra o chodzeniu po górach może mnie, nie tylko po górach, ale o w ogóle o podróżowaniu może mnie wciągnąć, a mnie wciągnęła. I to mega. I no ogólnie, może kiedyś wrócę, bo jest trudniejsza od dwójki. Dwójka już jest bardziej hollywoodzka, taka kinowa, ale to, to jest w ogóle chodzenie, e, całkowicie nowy styl rozgrywki i jeżeli jeszcze nie graliście w Death Stranding, to chociażby dla samego takiego testu czegoś, bo nie ma drugiej takiej gry. Nikt nie robi gier o takim podróżowaniu, a Death Stranding grą o podróżowaniu jest. I ostatnią grą z P S cztery jest ta, która mi e, na, dała najwięcej, e, Gagatek akurat dzwoni i bardzo dobrze, e, najwięcej przyjemności, to jest The Division. Powiem Wam, że odkryłem The Division i jestem zachwycony tą, tą grą, zachwycony totalnie. Waszyngton wygląda w tej grze fenomenalnie. To jest, nawet ona leci tutaj w tle, chciałem ją puścić. To też taki mały hint, jaka gra jest dla mnie ostatnio najważniejsza, oprócz Battlefielda sześć. No to The Division jest dla mnie no mega odkryciem. No, jak ten tytuł kupiłem, chciałem sobie tylko sprawdzić, czy to strzelanie T P P będzie fajne. I się okazało, że było, bo Waszyngton jest ogromny. Chodzenie po tych zniszczonych, zrujnowanych ulicach jest świetne. Strzelanie, to ilość broni tutaj, ilość ludzi, którzy ci mogą pomagać i najważniejsze, kooperacja. Nie zawsze gra to musi być Ja kontra ktoś inny, tylko tu mnie cieszy to, że ja z innymi graczami, jednym, dwoma, e, swoją drogą poznałem nawet kilku, jednego gościa z Wie-, z Wielkiej Brytanii, który mi na początku bardzo dużo pomagał, to przechodzenie tego w taki sposób, ja nawet odczuwałem taki, że jesteśmy jakimiś partyzantami i tak dalej, że przemieszczamy się przez ten, e, Waszyngton, przebijamy się. Mega duża przyjemność. Dużo ludzi mówiło, że gra u-, umarła, wręcz przeciwnie, nie ma najmniejszego problemu, żeby dzisiaj, dwa tysiące dwudziesty piąty rok październik, znaleźć osoby do grania w The Division dwa. Ja bardzo czekam na to, um, znaczy trójka pewnie jest bardzo, bardzo daleko, ponieważ ten tytuł, Gagatek mi potwierdza, <laughs> bardzo fajnie, e, ponieważ ten tytuł jest tak wspierany, że trójka raczej szybko się nie pojawi. Ale tak jak, e, za kamerą moja pię-, piękna partnerka mnie tutaj kamer-, kameruje i potwierdza, że The Division ś-, wygląda świetnie i jest to świetny tytuł, tak Gagatek też mi poka-, e, potwierdza w swój sposób, że jest to gra fajna. Ja wam powiem, że spędziłem w tej grze kilkadziesiąt godzin i jest mi mało, bo wygląda świetnie, graficznie się trzyma. Co tu dużo powiedzieć? Sami słyszycie w tle. The Division dla mnie jedna z najlepszych gier ostatnio. To były gry na P S cztery i jedna na P S pięć. Ale jak wiecie, ja też sobie kolekcjonuję takie gry, które kojarzą mi się z dzieciństwem na P S dwa, bo chcę je mieć, czasem dla samego takiego poczucia ich posiadania i wrócenia na chwilę. I ostatnio wróciłem do trzech gier. Pierwszą z nich jest toca Race Driver. Swoją drogą o Toce Race Driver też możecie zobaczyć na kanale, jest filmik. Toca Race Driver. Udało mi się ją kupić w mm, wersji tej premierowej, nie w Platinum, i zachowała się moim zdaniem też bardzo dobrze. Mam płytę, mam wszystkie książeczki. Tytuł jest w wersji też takiej dość mocno zadbanej. Nie jest to zepsute pudełko, jeszcze fajnie, bo niebieskie. Bardzo mi się podoba. Co tu dużo mówić. Generalnie uważam, że toca Race Driver strasznie się zestarzała, jeżeli chodzi o grafikę, bo odpalałem ją na swoim telewizorze i wygląda... Zresztą ja zapraszam też do materiału, ale mm, no nie wygląda tak, jak ja ją sobie zapamiętałem, więc czasem myślę, że nie ma co wracać do przeszłości i do gier, które dobrze zapamiętaliśmy, bo te wspomnienia nasze mo- mogą się szybko rozpaść i możemy się rozczarować. Chociaż Tokę chciałem mieć właśnie z tego względu, żeby sobie po dwudziestu... No ja w nią grałem jakoś w dwa tysiące trzecim roku, czyli po dwudziestu dwóch latach sobie ją sprawdzić, a po prostu mieć też jak, jako kolekcjonerzy, jak chociaż akurat się tam kolekcjonerem większy, wielkim tam nie, nie nazywam. Bardziej z tematów sentymentalnych kolekcjonuję gry, bo konkretne, a nie na ilość. No to mm, Fajnie, chciałem mieć. Chciałem sobie po dwudziestu trzech latach prawie kupić tak dla czystej przyjemności tytuł, z którym rozpoczynałem przygodę swoją drogą z pecetami, bo ja miałem po P S X-ie dopiero komputer i dopiero w tym samym roku praktycznie P S, e, mm, P S dwa. Także fajnie, że sobie to kupiłem i, i bardzo się cieszę, że ten tytuł mam. Na mojej liście na zakupowej będzie jeszcze dwójka i trójka, bo chcę sobie skompletować całą tę trylogię. Ale to, co jeszcze większą nostalgię u mnie robi, to jest wojna. E, że to aż tak zabrzmiało. Kupiłem sobie dwie odsłony Conflict Desert Storm i pokażę Wam je po kolei, bo obu szukałem. To jest Pivotal Games, już nieistniejące studio, ale to jest jedna z tych, e, gier. Um, nie bójcie się, to się nic nie pobiło z tyłu, to po prostu gagatek ogląda rolki. Generalnie e, kupiłem Conflict Desert Storm dwa również w pudełku, w tej takiej premierowej wersji, w całkiem zadbanym stanie. Grałem w nią trochę i powiem Wam, że konflikty, musicie to pamiętać, że konflikty, które kiedyś też w pewien sposób na pecetach trafiały, można powiedzieć, do gazetek, tak dzisiaj te dwadzieścia ponad lat w ogóle się nie zestarzały. Ja w nie grałem i muszę Wam przyznać, że naprawdę fajnie się strzela. Tutaj jest dwójeczka. Dwójeczka, która też jest w bardzo dobrym stanie. Dobrze ją kupiłem za kilkanaście złotych. Przede wszystkim tutaj dwójeczkę kupiłem w pełnym układzie. Zaraz Wam pokażę jeszcze książeczkę, bo bardzo chciałem je mieć właśnie. Bardzo lubię gry na P S. Uważam, że jak już kupować gry na P S dwa i je kolekcjonować, to w tych takich premierowych wersjach, żeby one miały na płycie ten fajny nagród, na, nadruk, a nie w tych wersjach Platinum, gdzie tu jest tylko to srebro i napis. Bo to tak po prostu fajnie wygląda. Dla mnie zawsze to fajnie wyglądało. Tutaj jest akurat w tym konflikcie mam pełną, praktycznie nienaruszoną książeczkę, co też Wam mogę tutaj zaprezentować. Książka była wtedy gruba. Zobaczcie, jakie fajne artworki. Nie? Niby nic. Dzisiaj już takich książek nikt, um, nikt nie robi, a, no, a one zawsze na mnie robiły wrażenie i chciałem mieć. Oczywiście na liście zakupowej jest jeszcze Wiet Konflikt Wietnam i Global Storm. Ja w Konflikt bardzo długo grałem, jak chodziłem do technikum, jak zaczynałem, to było w dwa tysiące trzecim roku i czwartym, to przechodziłem te tytuły i bardzo się nimi jarałem, bo um, prowadziłeś grupkę czterech antyterrorystów, e, Afganistan, pusty, pustynna burza. Swoją drogą to się w polskiej edycji nazywało Konflikt Pustynna Burza i było na e, e, dodawane w takich gazetkach i pamiętam, że też mam z tych gazetek na płytach na P C ta też konflikty, ale bardzo chciałem, bo le-, o wiele lepiej wyglądają na półce, jeżeli chodzi o PlayStation dwa. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o gry z PlayStation dwa. A więc to są ostatnie moje zakupy growe. Największym rozczarowaniem jest Cyberpunk, którego naprawdę nie kupuję, mm, który naprawdę mi się średnio podoba i uważam, że no, ja wiem, że można kochać Cyberpunka i do dzisiaj mnóstwo ludzi w to gra, jest to ogromna gra, ale mnie ani nie porwała historia, ani nie porwał ten świat, wręcz przeciwnie, e, strasznie mnie to znudziło. A największym odkryciem i największą przyjemnością, jaką mi dawało obok Death Stranding, jest jednak The Division dwa, bo ta partyzantka to taki fajny, militarny styl i to wszystko, co się dzieje w Waszyngtonie, zrobiło na mnie największe wrażenie. Także to są moje zakupy z ostatnich tygodni. E, następne filmy tego typu pojawią się już wkrótce, bo jak wiecie, jako gracze ciągle coś kupujemy i ciągle będzie o czymś mowa. Za, mój, za, za kamerą kutwasi się akurat jeden mały kawaler w niebieskim dresie Adidasa, a ode mnie i od mojej pięknej operatorki mogę tylko życzyć wszystkiego dobrego, dziękować za wszystkie lajki w górę i do zo-, e, e, wszystkie łapki w górę, subskrypcje, bo już prawie jest tysiak. I do zobaczenia w kolejnych materiałach. Patryk Jankowski, Player One, żegnajcie.